Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Tym razem będzie to filmik iście miszmaszowy, dlatego że opowiem Wam w kilku słowach o książce, którą przeczytałam, o książce, którą czytam, w trakcie czytania której jestem, yy, właściwie o dwóch książkach, no i pokażę Wam tak szybciutko kilka książek, które trafiły do mnie w ostatnim czasie. Yy, Także bez zbędnego przedłużania, bo widzę, że tutaj jakaś burza nade mną chyba przechodzi, także postaram się zgodzić, zgodzić, postaram się zdążyć. Dobra, przeczytałam sobie ostatnio odrobinę poezji, poezji Edgara Allana Poe. Miasto w morzu i inne utwory poetyckie. To jest zbiór wydany przez wydawnictwo Vesper, przez wydawnictwo Vesper w dwa tysiące osiemnastym roku. Wyboru tych wierszy dokonał Maciej Płaza. Napisał też tutaj posłowie, natomiast posłowie jest krótkie, zwięzłe, dziewięciostronicowe, więc stanowi miłe uzupełnienie tomiku, natomiast nic, nic nadzwyczajnego. Ot po prostu posłowie pod tytułem Żałoba i ideał. Jeżeli dla kogoś ten tomik będzie pierwszym spotkaniem z twórczością Edgara, no to na pewno i w tym dziewięciostronicowym posłowiu znajdzie coś dla siebie, bo mamy smaczki dotyczące biografii Edgara, dotyczące jego poezji, także na pewno takie posłowie komuś początkującemu ułatwi czytanie, ale nie jest to coś, coś ekstra, super rewelacyjnego. Wybór wierszy, więc na pewno interesuje Was to, czy w tym zbiorze znajdziecie to, czego te utwory, które może najbardziej lubicie. Otóż nie brakuje tutaj tych najbardziej znanych wierszy Edgara. Mamy Sen we śnie, mamy Miasto w morzu, mamy Uśpioną, mamy Kruka, mamy Balladę ślubną, z tych takich bardziej znanych utworów mamy też Krainę snu, Dzwony, Eldorado. Także no, wydaje mi się, że jeżeli zastanawiacie się nad tym, czy znajdziecie tutaj te najbardziej znane utwory poetyckie, to tak, to tak, znajdziecie je tutaj. Znajdziecie też kilka innych utworów, natomiast nie da się ukryć, że to jest tomik, w którym, do którego wybrano takie najbardziej reprezentatywne utwory poetyckie Edgara. To jest też tomik z dwa tysiące osiemnastego roku i podobnież jest to pierwsza w Polsce dwujęzyczna edycja tej poezji. Czyli mamy tutaj i wiersze w oryginale w języku angielskim i w polskich tłumaczeniach. Bardzo zależało mi na tym, żeby mieć właśnie wiersze Edgara w, i w oryginale, i w tłumaczeniu, dlatego że uważam, że w oryginale one brzmią jeszcze lepiej. A jeżeli znacie gdzieś jego poezję, mieliście już z nią do czynienia, no to wiecie, że na pewno jest bardzo melodyczna. Ta melodyczność jest jeszcze lepiej dostrzegalna w wersjach oryginalnych. Jeżeli miałabym wybrać jeden, jeden ulubiony mój wiersz Poego, to byłby to chyba Sen we śnie. Chyba, bo oczywiście Kruka i kilka innych utworów też lubię. Także wydawnictwo Vesper, dwa tysiące osiemnasty rok, wydanie dwujęzyczne poezji pana Edgara. A z... pochylę się na chwilkę. Co teraz czytam? Teraz czytam sobie książkę z biblioteki Złodziejkę książek. To jest książka, o której słyszałam bardzo dużo pozytywnych opinii. Jeszcze to było lata temu, ale jakoś nie było mi z nią po drodze, jakoś nigdy nie wypożyczyłam jej z biblioteki, nigdy nie kupiłam jej w księgarni albo w jakimś innym źródle, w którym często kupuję książki. Aż w końcu, można powiedzieć, ona sama do mnie przywędrowała. No i postanowiłam, że chyba to jest jakiś znak i chyba powinnam się z nią zapoznać. Akcja tej opowieści toczy się w czasach drugiej wojny światowej. Miałam powiedzieć, że troszkę też przed, troszkę przed, ale głównie o drugą wojnę światową tutaj chodzi i od razu przeczytam Wam cytat, który sobie tutaj zaznaczyłam, bo oczywiście czytać jeszcze nie skończyłam, także o tej książce na moim kanale usłyszycie w odrębnym filmiku, ale właśnie tu jest taki cytat. To jest w ogóle opowieść opowiadana przez samą śmierć, więc już ten zabieg jest naprawdę ciekawym, nieszablonowym zabiegiem. Drobna, lecz ważna uwaga. Przez całe lata widziałem mnóstwo młodych mężczyzn, którym się zdawało, że atakują innych młodych mężczyzn, ale tak nie było. Biegli prosto do mnie. To jest oczywiście odniesienie do tych wszystkich walk toczonych w trakcie czy drugiej wojny światowej, czy w trakcie wojen rozumianych znacznie szerzej. Książka wciąga. Zaczęłam ją czytać no, kilka dni temu. Gdybym miała więcej czasu, to przeczytałabym jeszcze więcej jej stron. Natomiast nie przerażajcie się tym, że ona jest dość spora, bo ona liczy sobie prawie pięćset stron, tak, czterysta dziewięćdziesiąt kilka, ale czyta się ją naprawdę szybko. No i właśnie to jest takie nieco inne spojrzenie na obraz drugiej wojny światowej, bo mamy dziecięcy świat, mamy tę śmierć, która opowiada historię i mamy też miłość do książek, miłość do słów. A to oczywiście do mnie przemawia, bo ja też książki kocham i słowa kocham. Także czytam sobie teraz Złodziejkę książek i podczytuję sobie też pozycję, z którą miałam przyjemność zapoznać się na pierwszym roku moich studiów z filologii polskiej. Teresa Michałowska, Średniowiecze. Na pewno jeżeli kończyliście filologię polską, no to to jest książka dobrze Wam znana, podobnież jak cała ta seria.
A dlaczego postanowiłam przeczytać? Po prostu stwierdziłam, może nie całą. Postanowiłam, że odświeżę sobie wszystkie te początkowe części, te pierwsze części e, każdej z tych książek wchodzących w skład tej serii, czyli średniowiecze, renesans, barok, oświecenie i tak dalej, i tak dalej. To będzie z pięćdziesiąt, myślę, stron z każdej książki. Od taki, takie ogólne spojrzenie na każdą z epok. Chciałabym sobie po prostu te wszystkie epoki krok po kroku odświeżyć, no bo jednak gdzieś tam pewne smaczki, pewne szczególiki z biegiem czasu zaczynają się zacierać. Także ja tutaj spędzam czas ze średniowieczem Teresy Michałowskiej i swoją drogą bardzo polecam, bo chyba z całej tej serii właśnie tych białych książeczek to właśnie średniowiecze zawsze podobało mi się najbardziej. Jakiś czas temu, pewnie będzie już z rok, na moim kanale pokazywałam Wam książki Marcina Sindery, opowiadałam Wam o tych książkach, czytałam też książki Marcina Sindery, Wróżda i Żmij. To jest taka fantastyka oparta, jakby to powiedzieć, w starosłowiańskim świecie. Na przykład pierwsza część, czyli Wróżda. Krwawe i niespokojne czasy przed panowaniem pierwszych Piastów, Drakonis, potomek ludzkiej kobiety i boga Żmija, po latach tułaczki powraca na ziemię przodków, opętany żądzą zemsty. Chce odebrać dziedzictwo, które zostało mu skradzione, odzyskać godność, którą zdeptano na jego drodze do wypełnienia wróżdy, okrutnej zemsty rodowej. Staje słowiański kniaź Popioło, kniaź Popiołowłosy, władca grodu Giecz. Ja pamiętam, że wtedy, kiedy czytałam te książki, tamte wydania swoją drogą podobały mi się bardziej niż te nowe. Te wydał, wydał Marcin Sindera w wydawnictwie Lira. Tamte okładki i, i takie wykończenie podobało mi się bardziej. Zresztą podlinkuję Wam tamten filmik, to sami zobaczycie, że były takie no prostsze, czystsze, a jednocześnie wiele mówiące. Te są takie zwykłe. W każdym razie tam miałam kilka uwag dotyczących tych książek, a właściwie dotyczących no jakichś literówek pojawiających się w nich, jakichś nie do końca dopracowanych zdań. To jest wydanie, które znowu przeszło korektę, znowu przeszło redakcję, wprowadzono do niego różne poprawki, także mam nadzieję, że to wydanie będzie wydaniem lepszym. Natomiast czy zamierzam w najbliższych, w najbliższym czasie czytać Wróżdę i Żmiję? Chyba nie, bo całkiem nieźle pamiętam jeszcze tę historię z tych starszych wydań, natomiast jeżeli kiedyś będę sobie chciała odświeżyć Wróżdę i Żmija, no to sięgnę już po te nowsze wydania. Podobają mi się tak wizualnie mniej, ale mam wrażenie, że zawartość będzie lepiej dopracowana, bo sama historia jest naprawdę wciągająca. Ostatnio bardzo miłą niespodziankę zrobiła mi grupa Publika, a właściwie wydawnictwo Dolnośląskie, bo przywędrowała do mnie książka Marty Matyszczak Mamy morderstwo w Mikołajkach. To jest pierwsza część z serii Kryminał z pazurem. Tutaj w tle przewija się kot, w kryminałach pod psem przewijał się pies. Oczywiście mam pięć kotów, teraz gdzie one się znajdują, pojęcia zielonego nie mam, może jakiegoś Wam e, znajdę i tutaj wrzucę na przebitce. Jeżeli nie znajdę, no to niestety go Wam nie wrzucę, ale w każdym razie Bardzo chciałabym tę książkę właśnie w tym okresie letnim, wakacyjnym przeczytać, no bo mam wrażenie, że ona właśnie takie, taka letnia i wakacyjna jest. W przygotowaniu widzę tom drugi, Taka tragedia w Tałtach. Rozalia Ginter prowadzi gabinet weterynaryjny w Mikołajkach, wiedzie w miarę szczęśliwe życie rodzinne. Aż do pewnego wieczora, który zmienia wszystko. Odtąd kobieta skrywa mroczną tajemnicę, zwłaszcza przed najbliższymi. W tych samych urokliwych Mikołajkach, na kładce nad kanałem, zawisa ciało mężczyzny. Czy znany w okolicy hotelarz popełnił samobójstwo, a może zabił go Peter Winkler, który przyjechał na Mazury odwiedzić ziemię przodków? Poszlaki się mnożą. Miejscowa policja pod wodzą komendanta Pawła Gintera wszczyna śledztwo. Niestety komendant, prywatnie mąż Rozalii, nie potrafi się skupić na sprawie, zbyt zaaferowany prywatną tragedią. Całe szczęście, że jest Burbur, kotka o męsko brzmiącym imieniu i diabelskim charakterze, która jako jedyna ma trzeźwy ogląd sytuacji i nie omieszka notować swoich przemyśleń w dość specyficznym pamiętniku. To też będzie komedia kryminalna. Ja bardzo lubię poczucie humoru Marty Matyszczak i sposób, w jaki pisze, dlatego jej książki zawsze stanowią dla mnie świetną odskocznię od takich może bardziej wymagających skupienia lektur. No i na koniec książka, którą dostałam na zakończenie roku szkolnego od jednej z moich uczennic, od Hani. Jeżeli Hania gdzieś przypadkiem ogląda ten film, no to serdecznie pozdrawiam. Łukasz Wierzbicki, Machiną przez Chiny. Przerabialiśmy w pewnym momencie roku szkolnego inną książkę Łukasza Wierzbickiego, Dziadek i Niedźwiadek. Swoją drogą, jeżeli nie znacie Dziadka i Niedźwiadka, no to koniecznie zapoznajcie się z, z tą historią. Tak w, ram, tak w najkrótszym przypomnieniu, może obiła się Wam o uszy historia niedźwiedzia Wojtka, który wojował z żołnierzami armii Andersa. W książce Łukasza Wierzbickiego Dziadek i Niedźwiadek właśnie historia tegoż niedźwiedzia Wojtka została w taki bardzo przyjemny sposób przedstawiona. A tutaj mam Machiną przez Chiny. Kolejna powieść przygodowa oparta na prawdziwej historii. Halina i Stach to para nieco szalonych podróżników. Postanawiają wyruszyć motocyklem do Chin. Na szlaku pośród azjatyckich pustyń i dżungli czeka na nich cała masa zdumiewających przygód. Książka bardzo ładnie wydana, twarda oprawa, taki solidniejszy papier, także przeczytam z ogromną przyjemnością i interesują mnie też inne książki Łukasza Wierzbickiego. Nie znam jeszcze Drzewa, Drzewo, mity słowiańskie i inne opowieści, z tym chętnie bym się zapoznała. I Wróżby dla Kuźmy, bajka. Mam nadzieję, że kiedyś będę miała okazję przeczytać właśnie też inne książki Łukasza Wierzbickiego. O tej na moim kanale też na pewno usłyszycie. Dobra, słuchajcie, to są wszystkie książki, o których chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć, które chciałam Wam dzisiaj pokazać. Było coś, co już przeczytałam, coś, co czytam i kilka książek, które przeczytać zamierzam. Dajcie koniecznie znać, jak Wy spędzacie ten rozpoczynający się lipiec, te wakacyjne miesiące, jakie macie czytelnicze plany, czy czytacie więcej niż w innych porach roku, czy może mniej. Ja zauważyłam, że latem czytam chyba jednak więcej niż jesienią i zimą, chociaż to zależy od konkretnego roku. Dobra, do zobaczenia w moich kolejnych filmikach. Pa, pa!